Dobry, nazywam się Jan Tkaczyk, jestem prezesem zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej ODRA w Oławie. Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat ekspertyzy stanu technicznego konstrukcji budynku mieszkalnego przy ulicy Bolesława Chrobrego 32 w Oławie. Otóż ekspertyza ta została opracowana na zlecenie spółdzielni przez Biuro Inżynierskie i 14 stycznia otrzymaliśmy 3 lub 4 egzemplarze tej ekspertyzy. Jeden egzemplarz został przekazany do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Oławie. Zleciliśmy również opracowanie ekspertyz części instalacyjnej, to znaczy dotyczącej instalacji elektrycznej, gazowej, instalacji centralnego ogrzewania oraz instalacji wentylacyjno-spalinowej. Myślę, że na przestrzeni przyszłego tygodnia, czyli do 25 stycznia, będziemy w posiadaniu również tych ekspertyz dotyczących instalacji. Po zgromadzeniu wszystkich ekspertyz zlecimy opracowanie dokumentacji dotyczącej odbudowy, remontu klatki numer 32. Ekspertyza dotycząca konstrukcji budynku jest pozytywna. Główne uszkodzenia budynku w wyniku wybuchu gazu powstały w obrębie drugiego, trzeciego i czwartego piętra oraz na dachu. I na tych kondygnacjach konieczne będą prace remontowe dotyczące praktycznie wszystkich zasadniczych elementów budynku. I zasadniczy zakres prac remontowych w części budowlanej według ekspertyzy obejmie, zacytuję tutaj z uwag końcowych, obejmie wykonanie ścian zewnętrznych w miejscu wyrwanych płyt osłonowych, demontaż płyt osłonowych, których węzły uległy zniszczeniu i wykonanie w tych miejscach ścian zewnętrznych, naprawę uszkodzonych węzłów mocujących płyty osłonowe elewacji. Są to te główne, powiedziałbym, jest to ten główny zakres prac. Ponadto, no wiadomo, że trzeba będzie wykonać naprawę rys w ścianach i stropach, naprawę kominów i czap kominowych, Naprawy obróbek blacharskich, odtworzenie ścian działowych, tam gdzie zostały one zniszczone, odtworzenie stolarki okiennej i drzwiowej, odtworzenie warstw wykończeniowych, wypraw i powłok malarskich, jak również odtworzenie ocieplenia elewacji. Mieszkańcy zniszczonej klatki, która została wyłączona z użytkowania decyzją Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, ci, którzy wyrazili taką wolę, zostali zakwaterowani w mieszkaniach, w lokalach zastępczych, które są wynajmowane przez spółdzielnie. Mieszkańcy ci zgodnie z ustawą o ochronie praw lokatorów, zgodnie z ustawą o spółdzielniach mieszkaniowych wnoszą opłaty nie większe niż płacili za używanie mieszkań, w których zamieszkiwali do dnia 22 grudnia 2012 roku.